It's a revolution.
Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable i dzisiaj sobie omówimy aktualizację. Już widać, zobaczcie, już widać zorze i w ogóle ten śnieg jak pada, no pięknie to wygląda. W zimowej wiosce dostępne są zimowe wyścigi i aktywności. Do zimowej wioski przybyły nowe magiczne konie. Wygląda fajnie. W zimowej wiosce dostępne są nowe sklepy. <coughs> Jezus. Weź udział w obchodach zimy, by zdobyć nagrody, które wymienisz w zimowej wiosce. I tyle. Co to? Co to jest? Dlaczego mi zniknęła reputacja i wszystko? Co to jest? Mamy w Forcie Pinta. Dobra, to pojedziemy do Fortu Pinta. I co to jest? <laughs> Ja się boję, dlaczego zniknęły mi wszystkie moje reputacje i tak dalej. Ja muszę mieć widoczne reputacje. W ogóle ciekawe, co jest w tych zorzach. Tam, gdzie są te zorze. I powiem wam, że chyba nawet kupię tego konia. Nie jestem pewna, muszę go też zobaczyć jakby na żywo, bo na spoilerach no wyglądał no nawet spoko. Taki nietypowy. No i ile ta podwózka będzie jechać? Szybciej no. <clears throat> Nawet sobie wzięłam tego zimowego konika z tamtego roku. Okej. Nie ogarniam, o co chodziło. Może mi tu coś pokaże więcej. Aha, wydarzenia ograniczone czasowo. Aha, czyli chyba to mi pokazywało sanie, tak? No bardzo możliwe. Dobra, to wiecie co? Pojedziemy sobie do zorzy jakiejś. Chwila, muszę obczaić, gdzie ona by była mniej więcej. Tam jest... Chwila. Tam jest... No to w sumie na Rancho Starshine możemy sobie pojechać. Dobra, to sobie pojedziemy na Rancho Starshine. O, ten piękny koń.
O dobra, jest Rancho Starshine. I w ogóle super jest to, że jakby prezenty teraz odbiera się w grze, a nie na tej takiej stronie i trzeba wpisywać kody, tylko jest prosto w grze. Pod choinką leżą sobie prezenty i można sobie otwierać tak. No super według mnie. Dobra, lecimy za zorzą. O, na tym takim tym, ale się zacina. Jezus, ile tu jest ludzi. Masakra. Co to? Hej Paula, fajnie, że wpadłaś na Rancho Starshine. Zgodnie z jedną z naszych zimowych tradycji zapalamy świece na całym ranczu i świętujemy. <clears throat> Pomożesz mi z tymi świecami? Możemy zacząć od rozłożenia 10.
W ogóle jak wam się podoba mój sprzęt na tym koniu, w sensie białe siodło, mi się bardzo podoba to białe siodło. I musiałam je po prostu kupić. O, tutaj też ktoś na tym koniku. Gdzie jest ten typ? <gasps> Pokaż mi go, pokaż mi go! Ja chcę go zobaczyć! Hej, poczekaj, gdzie ty żeś? Uciekłaś mi, no! Gdzie ty z tym nowym koniem? Pokaż mi go, proszę! Nie! Nie! O, okej. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba. I też zależy, ile on kosztuje, ale chyba go kupię nawet. Bo tego pulpecika tak średnio lubię, ale jest zimowy i po prostu dla klimatu chciałam, no, sobie na niego wsiąść. Dobra, ale o co chodzi z tymi świecami? Ja mam coś? Nie mam. O co ci chodzi, chłopie? O co ci chodzi z tymi świecami? No są tutaj świeczki już. Nie ogarniam. Mógłby mi ktoś powiedzieć, co tutaj się dzieje i co ja mam robić? No jest ta świeczka, no nie, no nie. Aha, nie mam w toku zadań. No nic tu nie ma. Ej. Dobra, wracam do was, jak to ogarnę. Ogarnęłam, dobra, ogarnęłam. Tutaj są takie porozstawiane świeczki i... O, właśnie. I trzeba je po prostu klikać. Ogarnęłam. Bądźcie ze mnie dumni. Ale one są takie mało widoczne, potem to mi zajmie wieki. A... Ja chcę zobaczyć już tego konia, w sensie widziałam go, ale wiecie, tego kogoś innego, to co innego jest w ogóle, nie? No. No, o. Wiecie co, mi chyba to lepiej wyjdzie na nogach, jak ja to będę robić na nogach.
Nie lubię bardzo grać, jak mi się tak zacina. I właśnie takie większe aktualizacje, no to mi się tak zacina, że mi odechciewa po prostu wszystkiego. Ale nadal jednak coś robię, bo no. Dobra, ja do was wracam, jak już to skończę. O, okej, chwila. Tylko spójrz, serce się raduje na widok tego oświetlonego miejsca. Chcesz w dalszym ciągu rozkładać świecę? Tak. Dobrze, wróć do mnie, gdy skończysz. Dobra. A co za to dostanę? Chyba powinnam coś dostać. A może by wam to przyspieszyć? Wiecie co? Chyba tak, chyba wam to przyspieszę. Po prostu nie będzie chciało mi się tego przycinać, wycinać. Co to za jakaś muzyka? No. Ajajaj, jak to się ciężko robi. Jak to bardzo ciężko się robi. No nie. Ach! No nie. Ja już nie lubię tego zadania, wiecie? O. Teraz się cofniemy. O. O, to chyba trzeba stać za tą świeczką. Tak? Trzeba stać za świeczką, potwierdzone informacje. Lifehack po prostu. Jak te świeczki robić? Trzeba stać za świeczką. I wtedy wszystko jest prostsze. Nie no, cudo. A to tylko te świeczki, tak? Tylko tyle jest tych świeczek? No wróć, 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 wróć. Bo tam mam jeszcze zorze dwie, chyba. I ja bym chciała. No nie. Za świeczką, pamiętajcie. I trochę kamerę, o, i działa. Tak, wszystko wtedy działa. No nie. Kto to wymyślił? No nie. Jeszcze. No, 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 no. Git. Jeszcze tu.
Okej, z tymi świeczkami chodziło o to, że po prostu musimy je porozstawiać po całym ranczu i dostajemy takie coś. Gorące pozdrowienie, ale w ogóle to mi się pokazało jak okruch duszy, więc no, albo tak miało być, albo coś komuś nie wyszło. A ja bym chciała jeszcze do jakiejś innej zorzy, bo są 3 aktywności i chciałabym te wszystkie 3 zobaczyć, o co w nich chodzi. Więc jedziemy bardzo mozolnie, bo nie wiadomo, gdzie jest ta zorza i jeszcze są tak zawalone serwery, że oj, koń nie chce jechać. No. O, konik się zmienia. I patrzcie teraz, jak wygląda z tym sprzętem. Taki ulało się wszystko naraz. Zlało się ze sobą, no ale no, nie wygląda wcale źle. To jest tam gdzieś daleko. Co jest za jodłowym gajem? Valedale. Super. No to na pewno też wam będę przyspieszać. Wow, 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 wow. No dobra. Co to jest? Mhm. Nie, nie zacinać się. Co to jest za ten jezioro pewnie?
Jak tu się jedzie do Valedale teraz? Bo ja nie wiem, nie pamiętam. Jak się jedzie do Valedale? Jak się jedzie do Valedale? A tu chyba... Chyba tutaj. Tak, tu się jedzie. Tu, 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 tu. Moje oczy bolą. To się tak zacina, że moje oczy bolą. Bardzo. No powiedzcie, że to będzie jezioro Valedale, a nie Valedale, bo nie chce mi się <laughs> dłużej jechać. Naprawdę mi się nie chce już jechać. Ciekawe, gdzie jest ta trzecia ta. I jakby co za to można dostać za te gorące pozdrowienia. Wszyscy jeżdżą tym takim fawncym. Jezus, ale skrzywdziłam na pewno to imię, czy tam rasę. No i wszyscy nim jeżdżą i no, ale mi się już taki oklepany taki już taki, no właśnie wszyscy go mają i taki. W tamtym roku on chyba był? Nie, nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem, nie ogarniam Star Stable i jego aktualizacji. I no. Gdzie ta zorza? Zgubiłam ją. Zgubiłam ją, no nie. Gdzie ta zorza? Nie. Czy jak ja zrobię zdjęcie? Nie. Oddal się. Nie. No nie. Czy to jest gdzieś w górach w ogóle? Ej, tak na serio się pytam, czy to jest gdzieś w górach? Bo jak ja tak mam błądzić i ten, no... Dobra, wiecie co? Zobaczymy się po prostu na miejscu.
Okej, i jednak to było w górach. Tak wysoko dosyć. Mam pokazać tutaj. O. I po prostu jak się nawet podjedzie po prostu do tego, to dostaje się takie, to takie słoneczko, to pozdrowienie takie. No. I tutaj się chyba przempiony ogólnie. Nie wiem. Możemy sobie zrobić koń, no nie jedz teraz. No nie jedz teraz. <laughs> Możemy sobie zrobić zdjęcie tu. O. Dobra. No to teraz trzecia. Ta, no. A jak stąd spadnę? Nie, tam jest Rancho Starshine, czyli musimy tam. Czyli tak czy siak musimy stąd zjechać. O, jeżdżą też takimi końmi jak ja mam. Jej, nie jestem sama.
Dobra, wejdę sobie tutaj i zobaczę, gdzie by to mniej więcej mogła być ta zorza trzecia. I no... To jest w ogóle chyba pradawne drzewo. O, i marzanka. Dobra, zaraz tam pojadę. Gdzie to jest? Nie wiem, w Srebrnej Polanie? Ale dobra, mamy marzankę. I bardzo możliwe, że to jest w Srebrnej Polanie. No to znowu widzimy się na miejscu. Okej, ta ostatnia zorza jest w Moorland i zobaczcie, jak tutaj wszystko laguje. Masakra. Gorące zimowe pozdrowienia. Masz ochotę posłuchać mojej opowieści? Pewnie. Słuchajmy. Ojej. Miałem nadzieję, że do nas dołączysz i usiądź sobie. Chcę opowiedzieć o pewnym wyjątkowym stadzie koni. Obserwowaliście kiedyś jakąś gromadę koni w ich codziennym życiu. Patrzyliście, jak sobie wzajemnie pomagają. Niesamowite przeżycie. Niedawno widziałem stado klaczy z grupą źrebaków na zapomnianych polach. Jedna z klaczy była starsza i wolniejsza, ale z jej oczu biła prawdziwa mądrość. Stado przeszło przez rzekę w miejscu, w którym lód był bardzo gruby. Klecze nie miałyby problemu z przeprawieniem się przez wodę, ale dla młodszych koni i dla tej starszej damy mogło to być niebezpieczne. Jednak stado było przygotowane. Najpierw na lód wszedł najsilniejszy koń, przeszedł przez rzekę i zatrzymał się przed jej brzegiem. Potem wszedł kolejny wierzchowiec i stanął za tym pierwszym. Konie ustawiły się w linii na szerokości całej rzeki. Stara klacz mogła przejść przez lód, opierając się o inne konie, które pomagały też źrebakom utrzymywać równowagę. Stado przeszło przez rzekę bez najmniejszego problemu, ponieważ konie wzajemnie sobie pomagały. To był piękny widok. Przypomniały mi się rumaki biegające wolno na południowym kopycie. Paula, jaki jest morał tej historii? Zjednoczeni jesteśmy silniejsi, musimy pomagać tym, którzy tego potrzebują. Trzeba szanować starszych. Zjednoczeni jesteśmy silniejsi. Mądrze mówisz, gdy mieszkańcy Jorviku się zjednoczą, nie ma dla nich rzeczy niemożliwych. Na takie pytania nie ma jednak też złych odpowiedzi. Morał, jaki wyciągniemy z tej historii, jest naszą osobistą sprawą. Okej, ale daj mi ten. Daj mi to pozdrowienie. Daj mi. Gdzie ono jest? Dasz mi?
Pięknie to wygląda. Naprawdę. Tylko że tyle jest tu świateł, że ja nie widzę tego pozdrowienia, a ja bym je bardzo chciała, nie? No. Chyba że ja muszę na tym usiąść. Dobra, to usiądziemy na tym. No. Co to? 1, 2. Aha, okej. Okej. No już, już, już. Już skończ. Wsiadaj. Wsiadaj, babo. Ładne uszy renifera. No i gdzie jest to... No to światełko. Gdzie to jest? W Moorland to już chyba nawet to światełko nie działa, naprawdę, nie? Ja chcę stąd wyjechać, nie? Jedziemy do zimowej wioski. Naprawdę. Ja chcę stąd wyjechać, chociaż tam pewnie nie będzie lepiej. Nie? Tak chcę jechać. O! Ale ładnie zrobili. Meteor. I nie wiem, kto to. Pingwinek jakiś tu jest nawet. Ojej. Sanie lecą po niebie. Spoko. Nie no, grafika, w sensie mój komputer odbiera to cudownie. Po prostu. To wszystko. I możemy driftować w Star Stable w ogóle. Super. Wow, wow, wow. Biegają tymi nowymi konikami. To są te wyścigi. Ale to wyścigi to były też w tamtym roku. Gdzie jest ta choina z prezentami? O, jest! Są prezenty dla nas. Są prezenty. O nie, tutaj też się zacina. Okej, trochę puściło. Dobra, pierwszy. Co to? Horse XP. Ale co dostałam? A mam 3. Ej, ale co dostałam? Torba na siodło. I co? I tylko tyle? No nie. Dobra, konie. Konie, konie, konie. To już chyba...
Było wszystko. O, co to? Kozieł. Aha, to u niego to wymieniamy. 15. A, to już było. To już było. Pamiętam. To już było z tych kozłów. No nie. Królik zaczyna mi gryźć te pręty w klatce. Okej, tu jest ten nasz. I jest ten... <laughs> No. <laughs> No. Ładny, ale... No, piękny. Ej, podoba mi się. Gdzie on jest? Gdzie on stoi? Wow. Mój brat się wydziera. Przepraszam, jeżeli to słyszeliście. Okej. Ładny jesteś. Masz nawet... <laughs> Jak ci kopyta zrobili. Ojej. Jaki taki dziadek taką brodą. Co ty robisz? Okej. Ej, nie wiem, kupować go czy nie? Bo na pewno też kupię fryza, jak wyjdą fryzy nowe. Na pewno kupię fryza. Ale kurczę, on jest naprawdę ładny. Nie, wiecie co? Ech, moje starcoinsy. Moje biedne starcoinsy. Dobra, wiecie co? Ja się jeszcze... Ja muszę to przemyśleć. Bo jak mi się odpali tryb kupowania koni, to znowu będę miała 15 koni w stajni z pierwszym poziomem, więc no. No. Gdzieś tu jeszcze słyszałam, że jest sklep. Jest niby gdzieś tutaj sklep z tymi pingwinkami. I ja bym bardzo chciała to zobaczyć ogólnie. Co to jest? Co tutaj? Aha, ciuchy. Nie, nie chcemy ciuchów. Te zwierzątka. Nie wiem, czy można je kupić w sumie. Chciałabym. Zwierzątka. A tu co? Okej, tu też ubrania. A tutaj co? O, czerwone te. Kurczę, ale tanie. Okej. Owijki. O, z każdego roku mam te wszystkie.
Fajne. To chyba nawet też mam. Szczerze mówiąc. Ten czaprak pamiętam. Tego czerwonego nie za bardzo. Te buty pamiętam. No dobra, mniejsza. Ja bym chciała zwierzaczki. Bardzo bym chciała nie źrebaczki, zwierzaczki zobaczyć. No to są jakieś stoiska. Szukam pracy, mogę tu pracować. Jest sobie, tu stoi ten koń. Nawet dwa. Pokaż się. Jaki ma śliczny ten komplecik. Śliczny. Nie no, szczerze mówiąc, nie wiem. <laughs> Dobra, jak znajdę te zwierzęta albo nie znajdę, to do was wrócę. Chwilka. Okej, jestem. Nie znalazłam żadnych informacji na temat tych zwierząt. Może jak zrobię zadania, to będzie coś wiadomo. Albo po prostu pomyliłam aktualizację, jak to ja. I zdecydowałam się na to, że kupimy tego konika, bo no, podoba mi się Hollow Ice. No nie wiem. Dobra, niech będzie Ice Princess. Okej, i nasza lodowa księżniczka jedzie do domu. Gratulujemy nowego konia. Twój nowy boski koń zostanie dostarczony do twojej stajni. Wkrótce będziesz go mogła odebrać z jego boksu w stajni. Ale on nie ma boksu w stajni ogólnie, nie? Chwila. Ja mogę stąd pojechać do mojej stajni. Mogę chyba. Tu. Okej. Sanie lecą po niebie. No, troszeczkę nam zejdzie na tym filmie. Okej, jesteśmy już przy naszej ślicznej księżniczce. No, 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 no. Chodź. <laughs> Tak śmiesznie wygląda z tyłu. No ale dobra. A ja to założyłam? Tak. Będzie ci pasował ten. No, będzie ci pasował raczej. Tobie się bagują kokardki? Nie. Okej, to ci założę kokardki.
O, i weźmiemy sobie piesełka. Dobra, pojedziemy sobie ładnie znowu do zimowej wioski i zobaczymy, jak ten konik sobie chodzi. Ogólnie muszę go obejrzeć z każdej strony, czy aby na pewno zakup był dobry. Tak, chcę jechać. No. W ogóle naprawdę, ja żebym w tej grze kupiła konia, to on musi być, no, idealny wręcz. Może być prawie idealny, no dobra. Zobaczymy, jak będzie z tymi fryzami, ale jestem nastawiona na to, właśnie zbierałam na te fryzy, że właśnie kupię tego nowego fryzika. Ale zobaczymy. Jestem ciekawa chodów tego konia i jak on wygląda bez przemiany. Kurczę, byłam w Forcie Pinta, nie zobaczyłam. No nie. No trudno. Oj, oj, dużo ludu. Dużo ludu. Dobra, ja chcę w jakiś las, gdzie ludu nie ma. Bo ja tutaj się trochę nie mogę ruszać. Ale to wygląda, Jezus, koń z tymi rogami, no nie. Dobra, tutaj jest taka piękna droga. Zobaczymy sobie wszystkie chody po kolei. O, jak on pięknie wygląda! O kurczę, ładnie. A się super prezentuje. Taki czuć ten jego stęp. No, taki po prostu kucykowaty może troszeczkę. O, galop fajny. Tak, galop fajny, no. Okej, szybszy galop. Zbaczam z trasy, to sobie pojedziemy na to jeziorko. I najszybszy. No, taki rzuca strasznie nogami. Hops. Okej, <laughs> ale jechał. O, co? Któreś już miały takie zadębowanie. Któryś koń już miał, ale ja go chyba nawet nie mam. No dobra. Nie no, mi się mega podoba. Okej, było warto, naprawdę.
Ja tam jeszcze wracam, bo ja muszę sobie zdjęcie zrobić, nie? Wiecie, o co chodzi. Ja muszę sobie porobić zdjęcia. Ice Princess, nasza kochana, piękna. O, ktoś już tu też ma tego konika. Dobra. To wracam do Was, jak już będziemy w Forcie Pinta i zobaczę po prostu, jak on wygląda bez tej przemiany. Okej, jestem już w Forcie Pinta. Też mi się tutaj mega zacina, ale tak ten konik wygląda bez przemiany. Śliczny jest, naprawdę. Według mnie jest naprawdę super. O, tak się prezentuje. Jeszcze galopik. Wjadę w coś zaraz. O! Okej. No, znam skądś to. No ale dobra. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!